Witamy w sześćdziesiątym siódmym odcinku już podcastu G N M plus i jak zwykle witają was Mateusz Zdanowicz.
I Mateusz Widut.
No i standardowe pytanie na początek, w co grałeś w zeszłym tygodniu?
W zeszłym tygodniu, tak jak tydzień wcześniej, grałem w Gears of War Judgment, znaczy próbowałem dalej grać, tak, nic więcej nie powiem.
Czy nic nowego nie powiesz, tak? A.
Możecie przesłuchać poprzedni odcinek i się dowiedzieć, co myślę o tej grze.
A to sprytnie, sprytnie mówisz, bo będą słuchać poprzednich odcinków, dobrze.
Właśnie. Więcej wyświetleń, yeah.
No, to teraz ja mam powiedzieć, w co grałem, okej. No to ja zacząłem grać w dwie produkcje na potrzeby naszego kanału YouTube. Między innymi mm, Monaco. Monaco What's Yours is Mine, czyli taka gra um, o złodziejach, można powiedzieć, w których widok mamy z góry, trochę jak w Hotline Miami, tylko wszystko jest bardziej pikselowe i bardziej kolorowe, tak mogę powiedzieć.
Bardziej kolorowe niż Hotline Miami?
Um, tak, bo to jest taki trochę inny styl, jakby w takich grach muzycznych, wiesz, takie kolory są bardziej dyskotekowe, mm-hmm.
Mhm.
można powiedzieć, nie wiem jak to nazwać. W każdym razie bardzo fajna produkcja, takie zaskoczenie indie, moim zdaniem trochę właśnie jak Hotline Miami. Możemy grać w koopie, tam jest bodajże osiem różnych postaci aż i każda może robić co innego, na przykład jeden może szybciej otwierać drzwi, zamki, inny może przebijać się przez ściany i na każdym poziomie jest, jest zadanie, żeby po prostu ukraść coś i potem uciec. I to jest taka właśnie fajna gra do koopa, nawet jak trafiamy na nieznajomych, to i tak można się fajnie zgrać.
I filmik trafi na YouTube'a kiedy?
W środę powinien być na YouTubie, więc czyli jutro.
W środę. Czyli praktycznie tak samo jak G N M plus.
No, więc to, to chyba by było na tyle, bo nie, nie grałem.
Druga produkcja. Mówiłeś o jakiejś drugiej produkcji?
Mówiłem?
Tak.
Warframe. Zacząłem grać w, War, w Warframe, taką grę free-to-playową do kooperacji. Tylko nie wiem, kiedy zrobię z niej filmik, bo nie wiem, kiedy będę miał czas, ale to jest coś takiego jak, jak multi w Mass Effectie trójce, tylko lepsze, <laughs> moim zdaniem. I to jest właśnie jedna z takich fajniejszych free-to-playerowych gier, w które grałem, bo wiesz, bo to jest, to jest co-op, więc tam nie musisz mieć jakichś, więc tam nie ma takiego strachu, że ktoś sobie kupi więcej i będzie lepszy od ciebie, będzie cię pokonywał, bo, no bo to jest tylko kooperacja, nie ma tam P V P takiego, więc, więc też taka fajna strzelanina science fiction, świetnie wyglądająca. Chyba jedna z ładniejszych w ogóle pecetowych gier i nie ma strasznie dużych wymagań, więc to też zobaczycie jakoś niedługo.
Pewnie na ekranie Engine trzy, czy nie?
Mm, nawet nie wiem, chyba na, na Unrealu trzecim, tak mi się zdaje.
Aha.
No, w każdym razie to by było na tyle.
Przejdźmy może do pierwszego tematu, którym jest yy, zakup marek T H Q, tak można powiedzieć.
No, można tak powiedzieć, dalszy ciąg jakby tej całej historii z T H Q i z markami, mm, ponieważ jeszcze nie widzieliśmy do tej pory, mm, komu, do, komu kto dostanie Darksiders, Red Faction między innymi i dowiedzieliśmy się w zeszłym tygodniu, że te marki zakupiło, zakupił wydawca Nordic Games. Um,
Za prawie pół mi-, pięć milionów dolarów, cztery przecinek dziewięć miliona dolarów i około nabył sto pięćdziesiąt indywidualnych S K U, czyli takich po prostu marek też takie, które nie zostały wydane i tak dalej. Ogólnie projektów i, i w tym takie marki jak Darksiders, Red Faction, Just It, Just It.
Geist? Nie, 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 nie wiem, co to jest za gra.
To jest taka ścigałka.
M X versus A T V i Destroy All Humans. O, i to, co chyba ciebie zainteresuje, czyli Supreme Commander.
Supreme Commander. Nawet nie wiedziałem, że to T H Q miało, <laughs> szczerze, szczerze mówiąc, ale no w każdym razie w ogóle ciekawa sprawa z Nordic Games, ponieważ oni, oni kiedyś byli JoWooD Games, czyli tymi, co wydawali Gothica? Tak mi się zdaje, nie? I, bo oni wydawali już Arkanię.
Yy, nie. Tak, tak. To znaczy to jest taka firma, która razem z Uvoodoo chyba, tak.
Nie wiem, jak to się czyta.
To, to taka, taka niemiecka firma razem z Piranha Bytes i oni próbowali coś tam wydawać.
No nieważne.
Jakby razem, tak, bo to jest, jak sama nazwa mówi, nordycki wydawca, czyli ze krajów Skandynawii i ten dystrybutor także wydał takie gry jak The Book of Unwritten Tales i Painkiller H D.
No, czyli właśnie The Book of...
Czyli za, za dużo nie miał tych marek.
No tak, przy czym The Book of Unwritten Tales to akurat jest bardzo fajna przygodówka, taka klasyczna point and click, więc nie wydają samych słabych gier, bo na przykład już ten nowy Painkiller, którego też wydawali, nie H D, a może to był H D, w każdym razie nie był już najlepszy. Więc szczerze mówiąc nie ma ta firma jakichś takich wielkich hitów, o to chodzi, to jest trochę obawa, bo właśnie oni przejęli Darksiders i Red Faction. Red Faction może mniej kogoś tam obchodzi, bo ta seria jakoś się już skończyła, tak, nawet te ostatnie części nie były zbytnio ciepło przyjęte, ani przez graczy, ani przez media.
Chociaż już tam później się dobrze sprzedawało, jak był na przecenie ta Guerrilla, Red Faction Guerrilla.
No jak było na przecenie w tym Humble Bundle, tak, co były <laughs> gry, to wiadomo.
Tak, tak, tak. I jeszcze mam taki cytacik a propos współpracy właśnie z twórcami, którzy stworzyli Darksiders. Pozwól, że zacytuję.
Pozwolę, pozwolę.
W dłuższej perspektywie mam zamiar raczej współpracować z oryginalnymi twórcami lub w najlepszym możliwych deweloperami, zamiast tworzyć sequele czy dodatkową zawartość dla tych tytułów. Będziemy uważać, by nie rzucić się od razu na kilka wielomilionowych projektów finansowanych z naszej kieszeni. Będziemy chcieli kontynuować naszą dogłębną analizę każdej marki i w uważany sposób dobrać model finansowania nowych elementów dla nabytych przez nas serii.
No.
Bo wcześniej było powiedziane, że właśnie Nordic Games nie chce jakby iść w stronę, żeby tworzyć kolej...
Dużych sequeli.
Nie, w ogóle tworzyć kolejne części tej gry. Ale tam jakaś ta wrzawa się po prostu w internecie zrobiła i no chyba zmi...
To po co kupowaliście? To po co kupowaliście, jeżeli nie chcecie tworzyć nowych części?
<laughs>
Bo tam też było coś takiego, że...
żeby, żeby brać kasę z tych pudełek, które teraz są w retailu.
Chamskie, chamskie, ale to było też tak, że oni chcą wydawać właśnie na początku się skupić na cyfrowej dystrybucji, tak?
Tak.
Tam było w tym cytacie właśnie i um, to jest takie rozmienianie trochę na drobne tych marek. Znaczy nie wiadomo, bo wiesz, mogą zrobić side-scroller dwa D jakiś tam na Xbox Live Darksiders.
I do... To też, ale też y, ciekawe jest to dobrać model finansowania nowych elementów dla nabytych przez nas serii, czyli Kickstartery? Może jednak. Wiesz, nie mają kasy, więc wiesz, walną na Kickstartera.
Nie, nie. Na Kickstartera mogą pójść twórcy, a nie wydawca. To, to raczej się nie, nie, by nie sprawdziło. Um, mnie tylko interesuje Dark, Darksiders, szczerze mówiąc.
No nie wiem.
Nawet Supreme Commander to jest...
No wcześniejsze plotki mówiły, że Crytek U S A mm, zakupił to studio i w ogóle prawa, ale
No tak, tak, ale to już, to już się rozwiązało jakby i też właśnie Nordic tam mówiło, że oni się próbowali kontaktować z tymi ludźmi, z, z byłymi twórcami Darksiders, no ale skoro oni teraz są jakby w Cryteku, to nie sądzę, żeby udało im się jakoś ich wykupić, chociaż były też takie plotki, że E A jakby przestanie wydawać już gry Jakby
Kończy z E A Partners, czyli wydawania gier, tak.
zewnętrznych studiów, tych, których E A nie posiada, jakby nie ma własności nad tymi studiami.
Ale to też nie studiów, bo też wydawców, bo na przykład E A Partners wydawało Portala dwójkę, a to jest yy, no Valve.
No tak, w pudełkach oni wydawali. Ale to jest też, bo teoretycznie Nordic mogłoby Crytek'a grę wydać, tego studia złożonego z twórców Darksiders.
No i w sumie będzie chyba taka możliwość, jak już koniec jest E A Partners.
No właśnie, tylko to jest jedyne możliwe rozwiązanie, znaczy jedyne dopuszczalne jakby rozwiązanie, no bo czy ktoś inny potrafiłby zrobić dobry sequel Darksidersa dwójki?
No nie wiem, bo też nie wszyscy twórcy tam przeszli i którzy, i jedni chyba założyli swoje nowe studia, ale już nie chcę zmyślać, bo z głowy tak trochę biorę w tym momencie.
Nie wiem. No nic, no to w każdym razie, no jak mówię, dla mnie tylko jakby Darksiders z tych wymienionych marek się liczy, więc no zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że, że jednak doczekam się trójki, bo mi się dwójka bardzo podobała i szkoda, że się słabo sprzedała. A poza tym chyba tyle, więc zaraz przejdziemy do następnego tematu i to, to też będzie o jednej z byłych marek T H Q.
Chyba tyle.
A będzie o Metro Last Light, czyli o produkcji, która ukaże się pod koniec maja, o ile dobrze pamiętam.
Tak, tak.
Um, I pojawiły się nowe informacje z wywiadu z, z deweloperami, który przeprowadził jakaś, jakiś z ukraiński czy rosyjski serwis.
I T T Channel z Andrzejem Prochowem, czyli szefem firmy four A Games, tak dokładnie się nazywają.
Hmm. No. I to jest ciekawa sprawa, ten wywiad w ogóle, bo y, może najpierw przejdziemy do tej największej jakby informacji, czyli że tam twórca powiedział, że oni wypuszczą port, tak, Metro Last Light na PlayStation cztery.
Tak, i co ciekawe, od razu też dadzą za darmo Metro dwa tysiące trzydzieści trzy na PlayStation cztery.
No. I właśnie, i właśnie wszyscy tak, wow, fajnie, no nie, że będzie na P S cztery dodatkowa gra, ale później Deep Silver, czyli wydawca nowy, właściciel marki Metro, już tam zdementował, jakby powiedział, że ci, którzy czekają na, na Metro Last Light na P S cztery, mogą się rozczarować, że nic nie jest potwierdzone jeszcze.
To jest dużo roboty, nie?
I tak mnie to ciekawi, dlaczego w ogóle deweloper o tym mówił. Nie ustalili sobie z wydawcą, czy będzie port, czy nie.
Znaczy, oni dopiero niedawno się tak jakby złączyli, bo to dopiero Koch Media niedawno ich wykupił, tak? Do, prawa do, do marki i do wydawania ich gier, więc możliwe, że już wcześniej jakieś próby ro- robili, żeby właśnie wypuścić to na PlayStation cztery i tak dalej.
No tak.
A może Koch Media...
Że T- możliwe, że T H Q jeszcze planowało, miało takie plany w sumie.
No właśnie, i, i może mają ten projekt i tak dalej, a właśnie Koch Media nic o tym nie wiedziało, albo teraz stwierdziło, że jednak nie wydadzą, chociaż moim zdaniem to by był dobry pomysł, zważywszy na to, jak Metro Last Light wygląda. Nieziemsko po prostu, więc akurat PlayStation cztery chyba by uciągnęło taką grę i naprawdę fajnie by się grało, tym bardziej, żebyśmy mieli poprzednią część, która też ładnie wyglądała i też niespecjalnie chodziła na Xboxie.
No. Ładnie wyglądała na konsolach też? Ja...
No w miarę, no, no tak Jak na poziom konsol, ja powiedziałbym, że okej, bo,
No właśnie, na konsol, na P C tak na pewno było bardzo ładne, ale optymalizacja była skopana troszkę.
bo się nie pojawiła na PlayStation trzy, więc to też takie ciekawe.
No, ale a propos tego wywiadu, to jeszcze zapowiedziano, że bodajże pięć dodatków już jest planowanych do Metro Last Light i będą to, nie będzie to jakieś wycin-, wycinanie tam do środka gry, tylko jakby rozszerzenie historii mm, z podstawowej kampanii.
Tak, tylko z jakichś z oczu każdego z bohaterów, którzy będą w grze, o których nic na razie nie wiemy, bo prawda, jeszcze gry nie ma samej sobie.
Tak. No, więc, więc to jest też ciekawy sposób na dodatki, jakby n-, nie odczuwa się tego tak, że to jest wycięta część tej podstawowej kampanii, więc to jest zawsze coś fajnego.
Chociaż tylko to jest takie gadanie, nie wiadomo.
No, zobaczymy, jak to będzie w praktyce.
<laughs> Gry nie ma, prawda?
Jeszcze ciekawa informacja dotyczy multiplayera w Metro Last Light, ponieważ w tym wywiadzie też jeden z twórców powiedział właśnie, że um, możliwe jest, że oni stworzą osobną grę, w której będzie tylko multiplayer do Metro Last Light.
Tak, coś w rodzaju Uncharted tego multiplayer trzy, Uncharted trzy.
No tak, przy czym tam w pudełku też miałeś multiplayer, więc to jest trochę inna sytuacja, bo tutaj w pudełku z Metro Last Light by nie było multiplayera, tylko byłaby to osobna gra z multiplayerem tylko.
Aha.
Więc to jest, to jest coś ciekawego, może jako free to play by to wypuścili, nie wiem. Bo szczerze mówiąc Metro to nie jest taka gra chyba, w której fani tej serii, którzy czekają, czekają na multi. Tak mi się wydaje przynajmniej, nie? Bo i...
Tyle, że to dużo by też zmieniało, bo oni zapowiadają, że razem z tym trybem będą wydawać narzędzia do modowania całej gry, więc to automatycznie automatycznie to już, no nie wiem, po prostu rozszerza jakby możliwości tej, tej, tego całego trybu, no nie?
No to to już by w ogóle było świetne i no zdecydowanie mo- w ogóle mody zawsze przedłużają strasznie żywotność gry. Ile jest starych gier, wiesz, które scena moderska działa cały czas, na przykład Heroesi, no właśnie, albo trzeci, trzecia część Heroesów cały czas ma jakieś tam bardzo zaawansowane mody, dzięki którym nowe części nie mogą jakby przebić popularnością Heroesów trzecich.
Gothic. <laughs>
No ale zobaczymy, jak będzie.
No Metro Last Light ukaże się siedemnastego maja i na wszystkich konsolach będzie w polskiej wersji językowej, ale zaznaczamy, że to są napisy, więc tam nie bójcie się, że to będzie dubbing z kolejnym bomberkiem.
Ja, ja i tak będę grał w rosyjską wersję, bo najfajniej brzmi, czy tam w ukraińską.
<laughs> Z Stalkerami było fajnie, bo tam był właśnie zawsze ten gość od dubbingu, co te rosyjskie firmy e, właśnie był lektorem w nich i to właśnie nadawało w taki ciekawy klimat temu.
No, więc zobaczymy. Ja czekam, bo spodobała mi się pierwsza część i mam nadzieję, że szybko będziemy mogli dla was zrecenzować tą produkcję i pokazać i tak dalej. A za chwilę zmieniamy już temat i pogadamy teraz o Nintendo. Pogadamy o Nintendo, ponieważ Nintendo nie będzie na tegorocznym E trzy. I to jest teoretycznie?
Teoretycznie. Nie będzie miało swojej konferencji E trzy, ale gry pokaże na targach, co jest...
No, znaczy chodzi właśnie o to.
Yy, to jest i...
Co jest raczej nie jest zaskoczeniem.
Znaczy, ale na przykład two K Games nie, w ogóle się nie wybiera na targi E trzy i będzie pokazywało swoje gry poprzez Ustreama i streamy przez YouTube'a i tam będą właśnie takie panele, że możesz sobie oglądać streama na YouTubie, jak twórcy pokazują grę.
Wiesz, że powiem ci, że to jest ciekawe w przypadku E trzy i całkiem zrozumiałe, ponieważ Jak oglądałem zawsze E trzy przez ostatnie parę lat, to jednak jest taka impreza strasznie biznesowa, nie mniej na pewno dla graczy niż PAX czy niż Gamescom i tam tam no tam nawet youtuberzy mają problemy z nagrywaniem na przykład gier, tylko tam jakieś te największe media mogą robić tam jakieś materiały, a nawet nie zawsze.
No praktycznie tylko biznesowa i dla dziennikarzy.
Więc to zawsze była taka bardziej biznesowa impreza i takie rozwiązanie w sumie jest fajne, nie? Że po prostu będą streamować w tym samym okresie, mają to robić, czy nie?
Tak, tak.
No więc to jest fajny pomysł właściwie i będzie można, nie będzie tam żadnych hałasów, nie wiem, ludzi chodzących przed ekranami, jakby.
No.
Więc to jest fajny pomysł no, ze streamowaniem nowych produkcji.
Ja też chciałem się odnieść do tego newsa, który pisałem właśnie, że nie będzie na E trzy Nintendo, bo jakby tam zasugerowałem, że Nintendo nic nie ma do pokazania. I według mnie to jest prawda, no bo pokazywanie, znaczy tam nowe Mario jest i, i coś tam jeszcze, tam już nie będę, nie, nie będziemy się zgłębiać.
Nowe Mario, jej.
I właśnie, nowe Mario, jej. Mnie to naprawdę nie interesuje, kolejne Mario, kolejna Zelda i tak dalej, no bo ile można doić krowę? Od dwudziestu pięciu lat to samo, no chociażby, żeby coś nowego pokazali.
Można i mogliby zrobić, bo wiesz, to jest tak, że jednak Mario tak, dojenie tego samego, ale były takie momenty, gdzie to była naprawdę bardzo dobra gra, na przykład Mario Galaxy było takim czymś zupełnie nowym, nawet jak na Mario, nie? Ale od tamtej pory to się pojawiają cały czas te takie dwuwymiarowe głównie, nie? New Super Mario Bros. Było na trzy D S, potem było na Wii U mm, i co jeszcze? Teraz zapowiedziano jakiegoś nowego Mario, ten z Wario, to też będzie dwuwymiarowe chyba. Ale ogólnie Nintendo moim zdaniem, bo też był taki news osobny o słabej sprzedaży Wii U, że Wii, to podstawowe Wii się cały czas sprzedaje lepiej niż Wii U.
Tak, tak. Mhm.
I oczywiście to jest dlatego, że po prostu jest za mało gier na Wii U i moim zdaniem Nintendo powinno w końcu, tak się zastanawiam, czy oni w końcu wymyślą jakąś nową markę od first party, od siebie, żeby to nie było cały czas Mario i Zelda.
No nie podejrzewam. W ogóle się sprzedało tych Wii U trzy przecinek czterdzieści pięć miliona egzemplarzy z zakładanych czterech milionów, a w tym roku do kwietnia się sprzedało tylko trzysta dziewięćdziesiąt tysięcy konsoli, więc no trzy miliony, trzy i pół to chyba tyle ma tylko Vita teraz.
No właśnie.
Vita nawet chyba ma więcej, mi się wydaje, że w tym momencie, więc
Nie wiem, Vita powoli zacznie może rosnąć, chociaż, czy ja wiem,
no zapowiedzieli te teraz dwie nowe gry na PlayStation Vita. Jacobs, Jacobs i, i, i
Jack, o tej kawie? Ja nie, nie wiem, nie, nie, nie śledziłem, powiem ci.
wiesz co, nie, nie będę zmyślał z głowy, jaki jest tytuł, ale teraz właśnie Sony zapowiedziało dwie fajne takie gry third party na, na Vita.
No i dobrze, bo już, już mają jedną Soul Sacrifice. Bardzo mi się podoba, szkoda, że nie mam Vity, bo to jest takie coś jak Demon, Demon's Souls i Dark Souls.
Ja czekam na Tearaway w sumie.
To też będzie fajne, tak, bo to od twórców Little Big Planet, taka papierowa wycinanka gra, która się jesienią chyba ukaże, no ale gadamy o Nintendo. Nieważne, jeszcze chciałem powiedzieć, że um, oni teraz mają te często konferencje Nintendo Direct. Częściej,
No właśnie, no to można niby zrozumieć, że nie muszą się pokazywać na E trzy, no ale nadal, ja, ja mówię, w porównaniu do Microsoftu i Sony, na pewno, które na pewno pokazał, pokażą konsolę, no to Nintendo za bardzo nie miałoby czym konkurować.
no tak, po prostu przyćmiłoby ich.
No ale niektórzy mówią, że grami, no okej, ale serio, kolejne Mario by konkurowało, nie wiem, z jakąś nową marką, która wyjdzie na PlayStation cztery?
No i no tak, ale poza tym to też właśnie przez tę konferencję Nintendo Direct oni nie mają jakby nic nowego do pokazania, bo zapowiedzieli teraz masę gier na trzy D S, na przykład parę nowych też. I nie mają nic zupełnie nowego do pokazania, na trzy pewnie dlatego.
Zrobili właśnie tak, że będą tylko tam na, na florze tak zwanym, więc no zobaczymy.
No ale nadal Big N zarabia, bo w tym ro- w, w poprzednim roku siedemdziesiąt jeden milionów zarobili zysku zakładanych stu czterdziestu, więc i tak dla nich to jest porażka.
No. No.
Ale dwa lata temu czterysta trzydzieści trzy miliony straty mieli, więc <laughs> nadal nadrabiają.
No dobra, to tyle na temat Nintendo, zobaczymy jak to będzie na targach E trzy. A nasz ostatni temat to rozmowa o dubbingach. A konkretnie o dubbingach od Sony, Sony Polska.
Tak, bo się dowiedzieliśmy, kto będzie dubbingował Jodie Holmes i Nathana, nie pamiętam, i tego po prostu Nathan jak, jakoś tam się nazywał i, i tego Nathana będzie dubbingował Robert Więckiewicz, nie wiem, czy go kojarzycie, to taki aktor filmowy i teatralny i on grał na przykład w Świadku Koronnym i Wszystko będzie dobrze.
I tego profesora, który się opiekuje Jodie Holmes w Beyond Two Souls. No nieistotne.
Świadek Korony to ja oglądałem, to bardzo fajny film, a, a tamten film to akurat nie kojarzę, a Jodie Holmes będzie pani Małgorzata Socha.
No. Tak, czyli reklamy Playa, na wspólnej <laughs> i coś tam jeszcze. Jestem do, trochę do tyłu, trochę z telenowelami.
No wszystkie na te, te, T V N-owskie seriale, tak, tak bym powiedział.
No, ale jeszcze dalej w The Last of Us, czyli drugiej gry, takiej dużej grze od Sony, która wychodzi w tym roku, pojawią się Anna Cieślak jako Ellie i Krzysztof Banaszyk jako Joel, więc um, no, znaczy z jednej strony to jest fajnie, nie, że oni starają się robić to dobre polskie dubbingi i takich dobrych aktorów do tego biorą, ale z drugiej strony
No właśnie, nie wiadomo, czy są to dobrzy aktorzy, ponieważ te wszystkie nazwiska, które wymieniliśmy, żaden z tych aktorów nigdy nie miał doświadczenia w robieniu dubbingu growego. A to jest zupełnie inaczej, bo jak robisz kreskówkę.
no ale wolałbyś znowu Boberka, żeby był, wiesz,
No nie, ale wolałbym jakiegoś, no nie wiem, nowego, nie musi być znany aktor, nie? Ja wiem, że to robią dla, e, po, dla reklamy i żeby po prostu podbić, e, podbić sobie sprzedaż, no ale jakby jakiegoś fajnego aktora, który naprawdę umie to robić, bo to nie jest jakby, to nie jest łatwa sztuka, żeby zrobić dubbing do gry, bo my nic nie widzimy, znaczy aktorzy nic nie widzą, mają tylko, tak jak my, karteczki i mają kawałki tekstu i, i tyle.
no nie. Dla reklamy. No nie.
I muszą z tego wywnioskować, i, jaka jest scena, jaki, w jakim humorze jest aktor i, i tak dalej. A w dubbingach na przykład animowanych to aktorzy widzą w ogóle całą scenę i oni podkładają pod to po prostu głos.
To jest... I powiem ci, że to mnie trochę dziwi, bo ja myślałem, znaczy dlaczego, nie wiem, czy to jest jakaś teoria, czy tam jakoś prawnie jest to zabronione, bo moim zdaniem powinno być tak, że nawet aktorzy dubbingujący właśnie na przykład w Polsce mają jak chociaż jakby, nie wiem, prototypową scenę zrobioną tam z jakichś animacji sztywnych, żeby chociaż trochę widzieli.
Ja nie wiem,
Albo jak na przykład widzimy, że Sony nagrywa te wszystkie nagrywki z Beyond Two Souls, tam tych aktorów oryginalnych, nie mogliby tego pokazywać aktorom polskim, żeby oni chociaż widzieli emocje, jakie są wyrażane na, na twarzach i tak dalej, bo właśnie Więckiewicz w jednym z tych wywiadów tam dla Sony mówił, że, że to jest trudne, bo oni nie widzą, jak się zachowuje aktor podczas danej sceny i tak dalej, i tak dalej. I to faktycznie wpływa potem w niektórych scenach na brak takiej naturalności. I to, to było widoczne w wielu grach moim zdaniem. Przy czym No, po prostu byłoby łatwiej. Nie wiem, czy to jest jakoś zabronione, czy...
Nie wiem, może się boją po prostu, że ten, te, te wszystkie materiały jakoś wyciekną, bo jakby to nie jest strasz, strasznie kontrolowane, nie?
No teoretycznie scen- scenariusz też może wycieknąć przecież, tak samo zakładając, wiesz, skoro nagrywają dialogi i tak dalej.
No faktycznie. No nie wiem, dlaczego tak, tak robią, ale jest kolosalna różnica, bo na zachodzie zazwyczaj aktor, który podkłada głos, jeszcze robi motion capture i w ogóle, tak jak na przykład właśnie w Beyond Two Souls, to po prostu nagrywali jak film, tylko na to nakładali tekstury i silnik gry i dopiero wychodziła z tego gra.
No.
No a tutaj to się naprawdę na kawałku papieru pracuje, więc to jest duża różnica.
No, ale jeszcze, jeszcze a propos Sony, ja chciałem powiedzieć, że tu będzie też taki problem, przynajmniej dla niektórych graczy, którzy lubią polonizację, bo są tacy gracze na pewno, którzy się, którzy się cieszą z tego właśnie, że są polskie głosy, że oni będą musieli kupić polską wersję gry wydawaną przez Sony Polska, a te gry od Sony od jakiegoś czasu są już drogie, kosztują dwieście trzydzieści dziewięć złotych cena sugerowana, nie, w niektórych sklepach nawet dwieście czterdzieści dziewięć.
Na przykład ja. Ale można na przykład sobie kupić grę z dystrybucji Czech, a tam jeszcze nie podrożały, a to jest ten sam region co nasz, więc znajdziesz też polską <laughs> wersję, tylko że wtedy nie dajesz zarobić polskiemu Sony Polska i ono wtedy nie ma pieniędzy, żeby zrobić właśnie te dubbingi i tak jakby koło się zamyka, chociaż...
Aha, chyba że tak. No sorry. Ja, ja, ja na przykład będę kupował i The Last of Us i Beyond e, w wersjach tych angielskich jednak, bo to wychodzi taniej po prostu.
Ale wys- wy- serio, wystarczy poczekać miesiąc na przykład jak z tym nowym God of War'em i gra jest na sto złotych chyba teraz chodzi, sto dwadzieścia, sto trzydzieści używkę.
A to też świadczy o tym, jak się sprzedało, nie? Beyond Two Souls. I mówisz o używce, czyli też nie dasz zarobić Sony Polska, nie? Jak kupisz używkę, więc na to samo wychodzi.
No niby tak.
No ale w każdym razie, nie wiem, czekamy na efekt końcowy tych prac.
Jeszcze o jednym powiem, bo mi na przykład nie pasują strasznie te głosy kobiece. Zupełnie one mijają się z tym, jak te po prostu ci postacie w grze, nie aktorzy, postacie, to, to miałem na myśli, yy, po prostu się zachowują, bo zazwyczaj głos musi pasować do twarzy, nie? Na przykład Robert Więckiewicz naprawdę idealnie pasuje, jakby to była dla niego Willem Dafoe, to jest po prostu idealny głos dla niego.
No tak.
No ale na przykład właśnie Małgorzata Socha i Jodie Holmes to nie, nie.
Nie wiem, ja tego nie odczułem jakoś tak, no ale i tak nie będę grał w, pol- pol- w polską wersję, więc nie żebym hej, nie żebym hej, nie, ja nie hejtuję, ja po prostu wolę bardziej naturalnie zawsze dla mnie brzmią angielskie głosy, czy tam japońskie w japońskich grach i tak dalej, albo właśnie ukraińskie w ukraińskich, więc no, wypowiadajcie się w komentarzach na temat dubbingów polskich, czy lubicie, czy nie, czy jesteście przeciwko, czy za i jaką wersję kupicie gier od Sony Polska.
No ty jesteś hejterem. <laughs>
A my się żegnamy powoli, to był sześćdziesiąty siódmy odcinek podcastu G N M plus, byli z wami jak zwykle Mateusz Zdanowicz.
Siódmy, tak. I Mateusz Widut, trzymajcie się, hejo.